Że właścicielem obiektu jest gmina Nowy Dwór Gdański, natomiast my jesteśmy zarządcą tego obiektu. I tu muszę od razu powiedzieć taką ciekawostkę, że funkcjonowanie samorządu i stowarzyszenia nie jest łatwe. I my tak naprawdę, Klub Nowodworski ma ponad 30 lat i przez większość tego czasu tak naprawdę byliśmy traktowani jak konkurencja, czasem zwalczani. I na tym styku samorządu i stowarzyszenia ciągle jakieś następowały problemy. Odkąd panuje miłościwy nam burmistrz Jacek Michalski, i mówię to celowo, bo chciałbym zwrócić na to uwagę, że często konstelacja ludzka decyduje o tym, czy się dobrze dzieje, czy się źle dzieje. Pani o tym wspominała i dziękuję za te słowa, bo właśnie ta społeczna tkanka, że się tak wyrażę brzydko, jest bardzo wrażliwa. Wystarczy jakieś, nie wiem, jakieś zarzuty niewłaściwe, czy jakaś taka zła aura i potrafi się posypać całe stowarzyszenie. Myśmy byli świadkami czy zaprzyjaźnionych stowarzyszeń, czy gdzieś też w kraju, kiedy naprawdę czasami o głupoty się kłócono czy spierano, no i wielkie, fajne rzeczy upadały. Do nas bardzo często przyjeżdżają samorządowcy, a także też przedstawiciele stowarzyszeń, którzy chcą takie obiekty razem prowadzić i pytają się, jak my to robimy, że to wychodzi nam. No i my wtedy opowiadamy, pokazujemy, <laughs> spotykamy się z naszym burmistrzem i pokazujemy, że to jest taka fajna równowaga, szanowanie się nawzajem, a jednocześnie też wszyscy wiemy, że to bardzo łatwo zburzyć. Wystarczy, że się zmieni człowiek albo gdzieś tam coś się wydarzy niedobrego. To może nie takie istotne, ale chciałbym na to zwrócić uwagę, bo to jest takie jedno z naszych osiągnięć, można powiedzieć, dobre dogadywanie się. Oczywiście czasami nie jest łatwo, czasami się spieramy, ale wszystko jest na dobrej drodze i ciągle coś się dzieje. I stąd oprócz tej naszej aktywności mamy właśnie na przykład taki piękny obiekt, w którym jest część muzealna, prowadzimy parę muzeum, Muzeum Żuławskie, jest część konferencyjna, część warsztatowa. I tu chciałbym powiedzieć o takich naszych, to można troszkę dalej, bo to jest takie muzeum wewnątrz. I też muszę od razu ze smutkiem powiedzieć, że wielu z Państwa nie było w Muzeum Żuławskim. Martwię się tym, poznaję ludzi, którzy byli, a którzy nie byli, no to ich zapraszam.
Mamy fajną ekspozycję menonicką, chyba taką bardziej dokładną, magazynek strażnika wałowego, bo to jest tak osadzone w naszych realiach żuławskich. Wcześniej był wiatrak odwadniający, można powiedzieć relikwia taka żuławska. My bardzo często, nie mając funduszy stałych, tak naprawdę finansowanie zapewnia nam dwa etaty gmina oraz różnego rodzaju, na przykład ogrzewanie bardzo cenne. W tym obiekcie to też gmina, natomiast na działalność sami zdobywamy pieniądze. W związku z tym zakup eksponatów czy taka gospodarka eksponatami jest dla nas bardzo trudna i często przechodzą nam koło nosa wręcz okazje, ale to wtedy dzielimy się z innymi muzeami, tak żeby gdzieś te eksponaty, które są no, niezmiernie cenne, a na nas je nie stać i nawet ekspozycja byłaby trudna, to dzielimy się nimi. My też skupiamy się na takich eksponatach, które są często, jak na przykład to radio. To jest pierwsze radio, takie nazwaliśmy, a pochodzi znaczy najpierw było zdjęcie, a potem poszukaliśmy tego radia. I tak sobie nowodworzanie czy mieszkańcy Żuław robili zdjęcia z radiem. Czyli to było gdzieś tam mniej więcej w 1946 roku, kiedy się dorabiali tu na Żuławach i to było dla nich coś bardzo ważnego. Proszę zauważyć, tam jest taka ładna ozdoba tego radia u góry. Później ludzie sobie robili już rzadziej zdjęcie z telewizorami. I to jest też taki element naszych historii, które chcemy zachować, naszych rodziców, dziadków. Taki no, ogromny element tego wszystkiego. Tu już przechodzimy, tam jeszcze chciałem o paru rzeczach powiedzieć, ale myślę, że to później. Też taką, można powiedzieć, filią naszego muzeum jest cmentarz 11 Wsi. Cmentarz, o którym można by długo opowiadać, w każdym razie na nim zgromadziliśmy nagrobki kamienne. Najprawdopodobniej są to nagrobki biedniejszych mieszkańców Żuław czy pracowników sezonowych, którzy tam przebywali. A te stele, które tam Państwo widzą, to są nagrobki, które oryginalnie na tym cmentarzu występowały. Cmentarz powstał w ten sposób, że kiedy się nasiliła taka fala osiedleńcza w XVII wieku, Innowierców, menonitów, kalwinistów, to Kościół katolicki wydzielił taką część cmentarną właśnie dla nich i 11 wsi zarządzało i utrzymywało ten cmentarz. Tam została nawieziona ziemia. No i to trochę teraz inaczej wygląda, wszędzie jest trawa. Ale są bardzo ciekawe nagrobki, na przykład tutaj, taki do końca nie wiadomo, dlaczego ma taką właśnie formę. Niektórzy twierdzą, że to było kamień został użyty wtórnie, że to było jakieś łożysko, na przykład mostu. Poproszę dalej. To jest jeden z nagrobków, najstarszy, z końca XVII wieku pochodzi. Proszę dalej. Wejście do naszego cmentarza. No i tutaj to, co... A właśnie, przepraszam, że jeszcze dokończę, że te nasze eksponaty są eksponatami bardzo często z historią, z sercem. I na przykład takim ważnym dla nas eksponatem są klucze. Pęk kluczy, który przeżył razem z rodziną, która uciekała z Nowego Dworu przed wojną, w czasie wojny na Gustloffie, i ten pęk kluczy się zachował. No i cała do tego jest historia. Nie będę Państwu opowiadał, bo zapraszam do muzeum, ale naprawdę jest wzruszająca, ciekawa, a taki zwykły pęk kluczy, który niewiele brakowało, aby wylądował gdzieś w śmietniku. I takich eksponatów mamy mnóstwo. Czy na przykład makieta Nowego Dworu, którą dla żony, coś tu nacisnąłem, dla żony zrobił też dawny mieszkaniec Nowego Dworu, żeby mogła wspominać sobie to miasto. Myśmy tą makietę przejęli. Czy na przykład sanie, też z niesamowitą, wzruszającą historią, łączącą czasy przedwojenne, Wołyń, faszyzm i różne inne rzeczy. Też nie będę opowiadał. Zapraszam, naprawdę można dużo takich emocji związanych z tymi eksponatami chcemy pokazywać. No i muszę powiedzieć, że to się sprawdza. To generalnie u nas oprowadzanie może trwać godzinę, a czasami to trwa 3 godziny, kiedy są odpowiedni goście, którzy no, chcą chłonąć to wszystko i sami się gdzieś tam jeszcze włączają w te wszystkie swoje emocje. Na strychu mamy taki strych rozmaitości, gdzie to wygląda tak, że rzeczywiście są różne stare klamoty i tam bardzo często się starsi ludzie rozpływają, bo poznają różne swoje rzeczy z domu. U nas bardzo często to, co jest w dobrym stanie, to można próbować zakładać na przykład gdzieś na nogi, czy się tym bawić wręcz. Też taką silną dziedziną, w związku z tym, że no, nie mamy pracowników, nie jesteśmy prawdziwym muzeum, tak można powiedzieć, takim Jak Państwo tutaj reprezentują, to kładziemy nacisk na edukację i takie budowanie takiej tożsamości. W związku z tym mnóstwo festynów organizujemy, mamy stałą ofertę edukacyjną z lekcjami regionalnymi. Tego się u nas sporo dzieje i kilka zostało, można powiedzieć tak, na stałe z nami. Już od 9 lat robimy Dzień Osadnika i muszę powiedzieć, że to jest no, niesamowite wydarzenie. Można troszkę dalej jeszcze. O właśnie, to jest chyba drugi Dzień Osadnika. Dzisiaj współczesnych zdjęć nie mogłem ściągnąć, coś się wydarzyło, ale jest mniej więcej 3 razy tyle osób. I jak robiliśmy za pierwszym razem to święto, to wygląda w ten sposób, że jakby odtwarzamy przyjazd osadników do Nowego Dworu, więc kolejki wąskotorowej, tak jak to było, ludzie kierowali się do centrum miasta i taki przemarsz z grupą rekonstruktorską, tam później się odbywa jedzenie, czasem inscenizacja jakaś, ale proszę zauważyć, tutaj większość osób jest przebrana i myśmy na początku robili takie konkursy, żeby ludzie w stylu epoki, właśnie z jakimiś jeszcze bagażami. Od dłuższego czasu już nie musimy o tym mówić, po prostu wszyscy sami się przebierają i przybywają z Malborka, z Gdańska, z Elbląga. Naprawdę jesteśmy no wręcz zdziwieni, ale zaskoczenie już minęło. Teraz się cieszymy tym, że to trafia do wielu osób i dzięki temu udało nam się pozyskiwać nowe opowieści osadników, też i eksponaty łatwiej pozyskiwać. No to jest taki element dalej też kulinarny, bo też traktujemy jako rzecz, którą trzeba chronić, kulinaria i całe to dziedzictwo niematerialne związane z tym. Tego mamy mnóstwo i bardzo chętnie o tym opowiadam, ale myślę, że za chwilę Państwa zaproszę też do takiego miejsca, w którym to będzie można nie tylko opowiadać, ale i próbować. Proszę dalej. Ale nie ma operatora. Proszę operatora o przełączenie. Zacięło się, tak?
To Frankie Miller śpiewa melodię Darling. Mój telefon.
Okej. Ale są inne slajdy jeszcze.
To oznacza, że nie, że mówiąc o edukacji, bardzo dużo ciekawych rzeczy jeszcze przed tobą.
Że ja muszę to zrobić?
A czas nam się skraca powoli.
Aha. Dobrze, to przyspieszam.
Marku, poprosimy trochę szybciej.
Dobrze.
Odrobinkę.
Mhm.
Bo ty masz dużo do powiedzenia.
Tak, no to w takim razie przejdziemy, to proszę przesunąć te wszystkie edukacyjne rzeczy. Proszę dalej, proszę dalej.
To też chcę pokazać, że robimy jeszcze różne inne rzeczy, jak na przykład sprzątanie rzeki. To też się wiąże z tożsamością, bo proszę pamiętać, że jeśli ta tożsamość, a mi się wydaje, że mamy pewne osiągnięcia, wprawdzie nie takie przebadane, ale no, to o tym można by długo opowiadać. Czujemy, że ta tożsamość 30 lat temu była inna niż dzisiaj. To widać po ilości odnawianych obiektów, jeszcze paru innych efektach, ale właśnie to, że przybliżamy, jak na przykład przy Dniach Otwartych Żuławskich Zabytków, czy przy takim sprzątaniu rzeki, taką więź z regionem, to proszę dalej, to jest po prostu łatwiej. Łącznie z tym na przykład, że interesujemy się starymi odmianami jabłoni i okazało się, że na Żuławach jest ich naprawdę bardzo dużo. Proszę dalej, proszę dalej, proszę dalej. O, to jest ciekawostka. Czyli taki nasz wkład w ochronę już taką, można powiedzieć, techniczną, czyli może dalej troszeczkę, o właśnie. Cała taka działalność związana z na przykład przenoszeniem czy pozyskaniem dzwonu, czy powrotem właściwie bardziej dzwonu z Lubeki, który został wywieziony w czasie wojny z Cedrów Wielkich. No i to cała operacja skomplikowana, udział różne miały w tym instytucje. Skończyło się tak, że ten dzwon powrócił. Czy na przykład uratowanie takiego pomnika I wojny światowej, teraz on wrócił na swoje miejsce, a dokładnie był w Miłocinie. No i ten nasz wiatrak odwadniający, którego historia jest też dość taka burzliwa, mniej więcej rok trwało pozwolenie od konserwatora, od władz miasta Gdańska, pozwolenie na przeniesienie tego do naszego muzeum. Końcówka była taka naprawdę dramatyczna, ponieważ przyjechaliśmy na miejsce, żeby oszacować, jakie potrzeba sprzęty, urządzenia, jaki transport zapewnić już tuż przed przenoszeniem i w środku paliło się ognisko. Myśmy to ognisko zagasili i następnego dnia ten wiatrak już był w Nowym Dworze. Proszę dalej. No i ta część najciekawsza. Też reagujemy na dewastacje różnego rodzaju. Proszę następny. W porozumieniu z konserwatorem restaurujemy takie nagrobki, szukamy firm, które mogą nam w tym pomóc. Jest kilka takich ciekawych realizacji. Też różnego rodzaju inicjatywy upamiętniania. Tutaj akurat z Urzędem Marszałkowskim domu, gdzie rodzina Miłosza przebywała. A tu się coś tam porobiło, to poproszę dalej. To też dalej.
No i tu taka jeszcze osobista moja rzecz, czyli prywatna, komercyjna, że tak się wyrażę brzydko. Często niektórzy się zżymają, jak słyszą komercja, ale to jest przeniesienie domu podcieniowego i to jest już, można powiedzieć, taki wątek osobisty. Ten dom został przeniesiony, trwało to mniej więcej 10 lat, można tak około 40% z materiału się starego zachowało. Został odbudowany pod nowym dworem, tutaj jeszcze widać złożony, później wygazowany, następnie złożony. Cała wielka życiowa przygoda. Cel tego był taki, żeby stworzyć dom, w którym można prowadzić różnego rodzaju warsztaty, taką działalność właśnie też, można powiedzieć, tożsamościową. Przez jakiś czas to był też dom wakacyjny do wynajęcia. A skończyło się tak, że kiedy już można powiedzieć, że energia zaczęła wygasać, to syn z kolei skończył historię, pomorzoznawstwo i otworzyliśmy tam gospodę. I to jest ten wątek właśnie kulinarny, też związany z dziedzictwem. I ostatnie zdjęcia to są właśnie tej gospody, do której też Państwa zapraszam. Ale proponuję najpierw muzeum, a potem do nas. Dziękuję bardzo. Tak, Mahandel oczywiście jest, Goldwasser.